Yeah, the problem is he needed a little bit practice, and we search for it in the preparation time.
Michał Szyba potrzebował większej liczby treningów, aby dojść do formy.
I see his pictures in the training.
Dokładnie obserwowałem jego postępy podczas okresu przygotowawczego oraz na treningach przed meczami.
In the last game, I go after the game to him and tell him sorry about me, the decision to let him play is a little bit too late, but he shows me pictures I don't expect it.
W spotkaniu z Katarem pokazał coś, czego się nie spodziewałem. Po końcowej syrenie powiedziałem mu: przepraszam, że tak późno pozwoliłem ci więcej grać, to był błąd.
And this is why I go after the game to him and tell him sorry about my mistake, you must play a little bit earlier. But he looks at me and tells me that he's ready.
Michał wtedy stwierdził, że będzie gotowy na walkę o brąz.
And for today, it's normal that this player can start, and I think it works, so it's okay. Sometimes you have to have a player in such a long tournament who is really a little bit outside and then come in the right moment.
Czasami tak jest, że masz w składzie zawodnika, który wcześniej nieco odstawał od reszty, ale w decydujących momentach można na nim polegać. Taki jest sport.
It's not what you can plan, but it's sports.